A kiedyś spytałem takie malutkie dzieci. Kochane dzieci, gdybyśmy budowali teraz pomnik miłości, na tym pomniku musielibyśmy kogoś umieścić. Kogo byście postawiły? Oczywiście, ponieważ było to w kościele, to wszystkie Pana Jezusa, tak, Pana Jezusa. Ja mówię, no dobrze, ale jakbyśmy teraz Pana Jezusa na chwileczkę opuścili, czy wśród nas kogo znacie? Aktora jakiegoś, sportowca, nauczyciela? I te malutkie dzieciątka, ja je tak specjalnie podpuszczałem, żeby wymieniły jakąś znaną osobę. Te małe dzieci mówiły albo mamusia, albo rodzice. Choć nie potrafią jeszcze być przebiegłe <clears throat> i wiele razy mają wiele wzorców, to sercem swoim czują, że jeśli chodzi o miłość, to nie może być tylko aktor, sportowiec, piosenkarz. <clears throat> Wyczuwają, że to mama je kocha, że to rodzice kochają, którzy po nocach nie spali, do lekarza dzwonili, w lekcjach pomagali, oszczędzają, na wczasy nieraz nie wyjadą, sobie odmówią zakupów, bo dziecko. One wyczują, kto je naprawdę kocha. Jezus, który przychodzi do nas, jest kochany właśnie za to, że jako trzydziestotrzyletni mężczyzna w sile wieku, po ludzku najbardziej produktywny, najwięcej mógł zrobić. Wtedy umiera z miłości do ciebie i do mnie, by walczyć o wieczne szczęście. Pokazał Pan Jezus, że nie te lata, nie uroda, nie siła mężczyzny, kiedy jest w kwiecie wieku, są najważniejsze. Pokazał nam, jak trzeba walczyć o zbawienie. Tak się walczy nieraz z grzechem, z szatanem. Umęczyć się, ubrudzić, ale nie pozwolić, by on zwyciężał. Człowiek musi się zmagać i będzie się zmagał, bo szatan wam nie daruje. Dzisiaj, jutro, za tydzień zapuka, kiedy ty przestaniesz czuwać, wpuść mnie, to ja, twój przyjaciel. Przed chwilą byliśmy razem, wpuść mnie. Pozwól mi zamieszkać na nowo. A wtedy nie. Idź precz, odejdź. Ja należę do Jezusa. Jezu, ufam Tobie. Właśnie Te krótkie pokusy, takie najazdy, ataki trzeba wołać czy zwalczać tymi drobnymi słowami. Jezu, ja do Ciebie należę. Zabierz to ode mnie. Pozwól mi przezwyciężyć. I ze spokojem dalej iść z Jezusem. On pokazuje nam, jak trzeba walczyć o moje zbawienie, o zbawienie mojej mamy czy taty, mojego syna czy córki. Nie wolno machnąć ręką, zostawić go, bo on jest smutny, bo nie potrafi się cieszyć. To znaczy, że w jego sercu gdzieś tam jest to zło. Ktoś ładnie powiedział, że my, którzy jesteśmy stworzeni na obraz i Boże podobieństwo, mamy być jak czysta szyba, przez którą widać drugą stronę, czyli Pana Boga. Ale kiedy szyba jest brudna, nie będzie widać. A kiedy szyba pokocha zło, to widzi tylko siebie. Tego przykładem jest lusterko. Lusterko jest pokryte naprawdę cieniutką warstwą srebra. Cieniutką. I kiedy patrzymy, widzimy tylko siebie. Tak mocno przylgnęło do lusterka coś, co nie pozwala widzieć drugą stronę. I człowiek, który pokocha siebie, który swoje serce przyłoży do czegokolwiek, co nie jest Bogiem, już nie będzie jego obrazem, będzie karykaturą, a każdy, kto spojrzy, Boga nie zobaczy. Ja będę widział tylko i wyłącznie siebie. A patrząc na siebie, jesteśmy smutni. Dlaczego? Bo porównujemy siebie z koleżanką, z kolegą, z sąsiadem. I zamiast cieszyć się z tego, co ja mam, jestem smutny z tego, czego nie mam albo co mają inni. I dla naszego serca jest to niedobre, bo smutek zaczyna, zazdrość zaczyna wchodzić, niezadowolenie, rozczarowanie. Zaprasza nas dzisiaj Jezus do tego, byśmy przy Nim wytrwali. I taka jedna bardzo ważna prośba, by po powrocie teraz do Jezusa wyciągać rękę po to, co dla mnie jest najważniejsze. By Jezus zawsze był na pierwszym miejscu, a dopiero potem wszystkie inne sprawy. Dasz radę.
Taka prosta sprawa. Kiedy jest jedna dziewczyna, a ma kilku adoratorów, którzy gdzieś tam chcą walczyć o nią. Jeżeli jednemu powie, że go kocham i będzie mu to okazywać, jeżeli inni to zobaczą, no muszą odejść, bo przegrali, bo nie mają tego czegoś, co ona kocha w tym konkretnym chłopaku, dla którego chce poświęcić później swoje życie. Jeżeli my od rana, jeżeli Dzień Święty ma to słowo kocham do Boga, to wszystkie inne sprawy jakby idą na, na bok, wycofują się, przegrały. Nie mają tego czegoś, co ma Bóg Ojciec, co ma Jezus. Pewnego razu taki starszy profesor miał wykład dla biznesmenów, mężczyzn młodych, silnych, operatywnych, na temat czasu. I podczas tego wykładu na stół profesorski położył duże naczynie i do tego naczynia wkładał takie głazaki, kamienie. Pyta się tych biznesmenów, czy naczynie jest pełne? Wszyscy tak, panie profesorze. Ale za chwilę wyciągnął garść drobnych kamyczków, zaczął wsypywać pomiędzy głazaki, trząść naczyniem i one wypełniły te szczeliny. Czy naczynie jest pełne? Tak, ale znając pana profesora, to nie. I macie rację. Wyciągnął piach. Jeszcze pomiędzy te kamyczki wsypał piach. No, panowie, naczynie jest pełne? Nie. I dobrze mówicie, bo wyciągnął wodę i jeszcze w ten piach wlał wodę. Czy wiecie, co wam pokazałem? I taki młodszy, wyrywniejszy mówi, wiemy. Pan profesor nam pokazał, że trzeba oprócz lat wykorzystać każdy miesiąc, każdy tydzień, każdą godzinę i każdą sekundę, bo czas to pieniądz. On mówi nie. Pokazałem wam, żebyście do swojego życia najpierw wkładali to, co najważniejsze. Te głazy, te kamienie, to rzeczy najważniejsze. Bo jak wypełnicie swoje życie piachem, to już kamieni tam nie powciskacie, nie da rady. Nie będzie miejsca na kamienie.
Jeżeli człowiek swoje życie wypełni miłością, zbawieniem, służbą drugiemu człowiekowi, dobrocią, uczciwością, pracowitością, będzie wierny, to potem będą gdzieś tam przyjaciele, będzie dobry odpoczynek, będą wczasy, będzie ładny ubiór, będzie zabawa, bo to też jest wpisane w życie człowieka. Ale to, co najważniejsze, będzie miało swoje miejsce w jego życiu. I wracając teraz w stanie łaski,